Moje pierwsze auto to Fiat Seicento z rocznika dwa tysiące siódmego, jeden jeden Sporting. Kupił je mój tata, także jak możecie się już domyślać, stoi za tym dla mnie ważna historia. Czerwony Fiat Seicento przeze mnie i moich znajomych określany chociażby Sejolem, Sejaczem, McQueenem, Czerwonym Bondem, Strzałą, Pershingiem. Tata kupił to auto i powiedział do mnie: niedługo idziesz na prawo jazdy, to będzie twój samochód, będziesz się uczył na nim jeździć, możesz popełniać w nim błędy, bo nie szkoda tego auta. I jak się nauczysz już jeździć, to pomyślimy o czymś fajniejszym. Tacie niestety nie było dane zobaczyć, jak zdaje prawo jazdy, ani jak jeżdżę już tym Sejkolem. A jeździłem nim sporo, bo do niedawna nawet, aż do momentu nie poszła mi szyba, której jeszcze nie naprawiłem, nie wymieniłem jej. Różnie to wyglądało, bo był taki moment, gdzie wstydziłem się po prostu tym Seicento jeździć. E, nie wiem, miałem wrażenie, że ktoś mnie zaraz wyśmieje, czy to znajomi, czy to no, była dziewczyna, która zresztą zdradziła mnie, a później zostawiła dla chłopa, który miał kilkukrotnie lepsze auto, więc może to też kwestia tego. W pewnym momencie tworzenia w internecie ja nabyłem taką świadomość wartości siebie i zrozumiałem, że to była straszna głupota, że ja się wstydziłem jeździć w tym aucie, bo nawet gdyby to auto było fatalne, to nie zmieniało faktu, że ja byłem zajebaną osobą. I to, co powiem, jest skierowane dla ciebie teraz, ciebie tutaj. Trzeba sobie czasami tak powiedzieć, nie ma co sobie owijać w bawełnę, trzeba sobie powiedzieć, znać swoją wartość i tyle. W tym czerwonym sejaczu przeżyłem wszystko, co może przeżyć kierowca. Czy to błędy początkującego, później popisywanie się, jakaś brawura, jakieś głupoty, momenty grozy, gdzie naprawdę niewiele brakowało do jakiegoś poważnego wypadku. Okrutnie śmieszne i jeszcze bardziej idiotyczne pomysły, tak, chociażby takie jak ja nie przejadę? To zobacz. Ja tam nie wejdę driftem? Ja nie wpakuję jedenastu osób w czteroosobowe auto? Do dzisiaj mam jeszcze wygniecenie na dachu. Teraz się odniosę do tego filmu o moim tacie, w którym to powiedziałem, że wiem, że nade mną czuwa. Bo nie ma, nie wierzę, nie ma, nie ma, nie ma opcji, że ktoś mi czuwa nade mną, żeby mi się nic nie stało przy takiej ilości sytuacji, w której coś mogło mi się stać. Niedługo się pewnie z Sejkolem pożegnamy, jego stan też już nie jest idealny, no, jeździł nim świeży kierowca. Natomiast on zawsze będzie mi już przypominał to, skąd przyszedłem, a jak już będę bogaty, a zobaczycie, psiurwa, że będę. Przypomnij mi to, że zrobiłem to swoją ciężką pracą, poświęceniem, bo moi rodzice nie byli bogaci, ale ja będę. I tylko po to, żeby okupować moją mamę wszelkiej maści prezenty, żeby żyła jak księżniczka. Zobaczycie. Weźcie tylko posłuchajcie tej maszyny.